Dzień dobry. Dzień dobry z gór, proszę Państwa. A tutaj w dole to będzie Dunajec. Witamy. Gmina Czorsztyn zaprasza ponownie. I tak, jestem w górach, bo miałem operację, proszę bardzo. Już teraz nie muszę nosić okularów. Tutaj się zaczyna miejscowość Niedzica Zamek. Jest plan taki, żeby wypożyczyć rower na kilka dni. Proszę bardzo, to już jest zapora tutaj. Wysokość tej tamy w najwyższym miejscu. A może powiem to już, jak dojdziemy. Takie ciekawostki, jak już będę się znajdował na samej tamie. Tu jest jakaś kawiarnia, gdzie można sobie pewnie coś, kawę, jakieś pewnie ciastko. Tam jest zamek, dzisiaj jest zamknięty. Przejść tutaj na górę, czyli jest skrót. Dobrze wiedzieć. Tak to wygląda. O kurczę. No, to jest duże. W takim najwyższym miejscu, tam od dołu do góry, to jest 56 metrów. Długość to jest jakieś 404 metry, a szerokość to jest jakieś 7 metrów tutaj. No i tutaj mamy jezioro Czorsztyńskie. Tam jest zamek po lewej, który jest dzisiaj zamknięty. Ogólnie taka ciekawostka, że w tym zamku można spać normalnie, bo oprócz muzeum można sobie wynająć pokój. I myślę, że jutro ten zamek, jutro albo w najbliższych dniach ten zamek, o proszę zobaczyć, jak to wygląda tutaj. No i po drugiej stronie też jest kolejny zamek, tutaj go nie widać. No, ładnie tutaj. Ten zamek robił wrażenie. Widok na tą stronę. Fajnie jest zagospodarowana ta druga strona. Ogólnie tą zaporę w 75 to ją zaczęli budować, ale skończyli ją dopiero w 97. Tutaj były bardzo duże protesty ekologów. O, i tam jest ten kolejny zamek po drugiej stronie. Bo ogólnie tutaj jest dookoła trasa rowerowa, a tam wydaje mi się, że w oddali jest bacówka. Z tego co kojarzę na mapach, że to będzie bacówka. Podejdę tam. Ogólnie tu jest ciekawy, ciekawy mikroklimat, bo tutaj są rośliny, które nie występują nigdzie indziej na świecie.
O, i tutaj mamy potwierdzenie moich słów. Bacówka, sery wędzone, zapraszamy. 200 metrów. Zresztą tam jak się idzie przy tym zbiorniku, to tam jest w ogóle też zakaz połowu ryb i w ogóle wchodzenia tam na te ścianki betonowe. Tutaj mamy informację z Bacówka. Bacówka u Jasia, sery wędzone. Wchodzimy. Proszę bardzo, tak wygląda mój ser, kupiłem. To jest ser mieszany, bo czystego owczego nie mają. Taki serek jak ten, no już tam ja wiem, z 1/3 zjadłem. To kosztuje 25 zł. Troszeczkę większe kosztują 35 zł. Proszę bardzo, tutaj taki kucharz z urwaną rączką. Nie wiem, czy tak dobrze gotuje z jedną ręką. Z tyłu jest zamek. Tu jest spichlerz i przystań. To jest kasa biletowa do promu. Czy o, jest tutaj nawet prom, będzie widać. W jedną stronę kosztuje 12 zł, w obie strony 24 zł kosztuje. W takim starym stylu, z takim wielkim kołem. Tego typu to parowce były. Z rowerem 18 zł kosztuje przepłynięcie w jedną stronę. Kawałek dalej jest tutaj taka mała plaża. Jest, mam rower. Tam jest ten zamek, pod którym dzisiaj byłem. Tam jest ten drugi. I to jest ten prom, który gdzieś tam przepływa. Ciekawe, gdzie on tam się zatrzymuje. No, powiem szczerze, ale tam pod górę było. Musiałem zejść z roweru. Bo nie dość... O kurczę. Nie dość, że było to nachylenie spore, to jeszcze te mi muchy zaczęły w oczy wlatywać. Elegancko taki widoczek. Stamtąd jadę sobie, tu wzdłuż, tutaj na górę. Kieruję się w tamtym kierunku. Naprawdę są piękne widoki. I taki jest widok stąd. Naprawdę super tutaj. Aż żałuję, że drona nie wziąłem. Jest pięknie. Dzień dobry. O, proszę bardzo. Tak to wygląda, jest pięknie. Nie wiem, czy dobrze jadę, ale chyba dobrze.
No i takie są widoki ładne. I tutaj będzie kolejny, widzę, most. I za mostem tam będzie w prawo. Zresztą zaraz zobaczymy, jak tam się będzie jechało, bo widzę ludzie tutaj na górę wchodzą. Tutaj jest normalnie... A, bo to jest tą stroną. I co jakiś czas są takie miejsca postojowe, gdzie można sobie rower przypiąć. Są ławeczki, świetniki. Jest stół. Kurczę, miejsce jest super. Tutaj mamy taką większą marinę. Tu psiutek. Tutaj ten brzeg, wydaje mi się, jest bardziej łagodny. Bynajmniej w tej części. Tam dalej pewnie zaczną się górki. Z rowera na burger. 500 metrów. Tam prowadzi droga, widać rowerzystów, czyli fajnie jest. Szybka zmiana ręki. Lepiej mi się jedzie, kiedy prawo utrzymam kierownicę roweru. Kierownik, kierownicę, jak się mówi? Kierownik czy kierownicę? Ja nie mogę. O, tu jest fajnie. Tutaj są osada Brzezia, całoroczne domki. Proszę bardzo, ławeczka jest. No już kawałek spory zrobiłem. To naprawdę jest fajnie. Tutaj coś się buduje. Może dom, może hotel, może takie domki na wynajem. Taki jeden wielki z pokojami. Albo ktoś dla siebie szykuje. To tak nie było widać tych skałek. Tam jechałem między drzewami. Nawet nie miałem świadomości, jak tam jest stromo. Dopiero po tej stronie to tak widać. Ale do tego zamku to jeszcze kawał drogi jest. A może to jest, a nie, to jest chyba ten drugi po drugiej stronie, z którego jadę. Za rogiem powinien wyłonić się zamek. Tutaj kolejne po prawej będzie stanowisko, gdzie można się zatrzymać. To proszę. Są ławeczki. O, tak to wygląda.
Nie wiem, jak będzie słychać, bo nie mam tutaj osłony na mikrofon, dlatego że nagrywam z telefonu, bo bateria w kamerze sportowej już mi padła, a nie wziąłem drugą, dlatego że myślałem, że tutaj nic ciekawego nie będzie. W sumie to jak ją brałem, to nawet nie myślałem, że tutaj będę jechał. Ten pomysł się pojawił, kiedy byłem już na samej górze. Mówię, a może bym wypożyczył rower i przejechał dookoła trasę tego jeziora, bo wiedziałem już, że wiedziałem o istnieniu tej trasy rowerowej. Proszę bardzo, tak wygląda zamek. Ale jeszcze nie mam pojęcia bladego, czy tam w ogóle będę mógł wjechać tą drogą, którą jadę, czy to gdzieś się nie wjeżdża z drugiej strony. Ale zobaczymy. Tak to wygląda, piękny widok. Tu z prawej będzie jezioro. A i stąd z dołu będzie można sobie przepłynąć z powrotem do Niedzicy. Ale wydaje mi się, że będę do końca jechał rowerem, bo już niedużo zostało. Także wydaje mi się, że po prostu pojadę do końca. Kurczę, wydaje mi się, że w tym rowerze nie mam oświetlenia, więc też będę się starał tak w miarę szybko tą trasę pokonać. No, żeby po ciemku nie jechać. O, i widzę, że tutaj coś na dole jest otwarte. Także bez problemu coś można dzisiaj dostać do jedzenia. Na pewno jest tych punktów mniej. Dlatego mówię, no. Jedziemy dalej.